Więc jednak przetrzymałem was, moi wrogowie. Wasze nazwiska mech teraz porasta. A gorliwie braliście udział w obławie na zdrajcę i wyrodka. Moralitet uczy, że zawsze w końcu wygra sprawiedliwość. No, niekoniecznie. Trochę słabsze serce, trochę mniejsza wytrwałość i już trąbki grają nad biednym zajączkiem albo i niedźwiedziem. Ten triumf nie jest dla mnie powodem do dumy. Po prostu jedno z cudownych wydarzeń, jak tamte, które kiedyś ocaliły mnie od Oświęcimia. Jak też, a są dane od niewolniczej doli gdzieś w Workucie. Nie widzę żadnej w tym mojej zasługi. Opatrzność chroni głupków i artystów, jak ktoś powiedział. Jakby kompensata za to, że my jesteśmy zaledwie igraszką sił tajemniczych, nieznanych nikomu i za zmniejszoną naszą poczytalność. Wiernie służyłem polskiemu językowi. Pośród wielu języków jest dla mnie jedyny i wzywa, nakazuje, żeby go uświetniać. Bo mówi nim za dużo małpoludów, do których nie ukrywam, odczuwam odrazę, ale też wiele istot tak dobrych i czystych, że ich modlitwy powinny świat odmienić. To też polszczyzna jest zobowiązaniem, a dla niektórych pasją. Nie oddałbym jej za arcydzieła najmądrzejszych krajów. Mieliście sporo racji, moi wrogowie, zgadując sobie pańskie urojenia drania. Zadzierał nosa, wszystkich krytykował. Zamiast żyć z nami, szedł prosto do celu tej swojej sławy, odgrodzony pychą. Tak, rzeczywiście, napisałem dzieło. To znaczy tyle, że jestem świadomy, jak niebezpieczna to sprawa dla duszy. Wystarczy zbadać parę życiorysów. Moi rówieśni, Andrzejewski Jerzy albo mój krajan z nad rzeki Niewiaży, pan Witold Gombrys. Nie byli świetlani. I nawet myśląc o nich, ich osobach, o ich obsesjach i nędznych wybiegach spotworniałego ego, o nieszczęściu, odczuwam litość i razem obawę, że może jestem taki sam jak oni, że udawałem dąb, a byłem próchno. Jaka mizeria. Ale wybaczona, bo starali się zostać większymi od siebie, na próżno tęskniąc do miary proroków.
Teraz w starości jestem przed świadkami, którzy dla żywych są już niewidzialni. Rozmawiam z nimi, wołam po imieniu, podczas gdy moja ręka podpisuje książki.